Cześć, dziś czwartek i czas na ostatnie słowo skazanych. Czy miałbyś odwagę powiedzieć nie królowi, wiedząc, że stracisz wszystko? Pozycję, rodzinę, głowę, a mimo to nie ugiąć się i odejść w ciszy z podniesioną głową? Anglia, rok tysiąc pięćset trzydziesty piąty. Thomas More, wybitny prawnik, uczony, doradca króla, człowiek, który powiedział nie Henrykowi ósmemu, gdy ten chciał zerwać z kościołem. More odmówił złożenia przysięgi uznającej króla za głowę kościoła. Za swoje przekonania zapłacił najwyższą cenę. Thomas More został później ogłoszony świętym, ale w chwili śmierci był po prostu zdrajcą korony. Dzień egzekucji. Thomas More wchodzi na szafot w Londynie. Spokojny, pogodzony, zwraca się do kata i wtedy mówi słowa, które przeszły do historii. Umieram jako dobry sługa króla, ale najpierw Boga. More nie podniósł głosu, nie błagał, po prostu powiedział prawdę, swoją. To zdanie do dziś jest symbolem lojalności wobec sumienia. I pytaniem, czy ty miałbyś odwagę je wypowiedzieć? Thomas More nie zginął za bunt, zginął za przekonanie, a jego ostatnie słowa przetrwały wieki. Jakie byłoby twoje, gdyby miało cię zapamiętać całe pokolenie? Zostaw komentarz, polub i zasubskrybuj, by nie przegapić kolejnych historii wypowiedzianych, zanim zapadła cisza.